Cześć kochani, witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj mamy piątek, jest godzina 13. Ogarnęłam do tego czasu mieszkanie, wjechało też śniadanko. Dziewczyny jadły dzisiaj pancakesy bananowe i Adelka była zachwycona. Arife bardzo lubi pancakesy, to jakby jasna sprawa jest, natomiast Adelka pierwszy raz próbowała i była zachwycona. Akurat mamy dojrzałe banany, więc stwierdziłam, że z takiego jednego dojrzałego banana zrobię dla dziewczyn pancakesy, a z tej reszty to chyba zrobię ciasto bananowe. Tak, jak widzicie, jestem jako tako ogarnięta, muszę sobie spiąć włosy. Ostatnio w ogóle mam wrażenie, że moje włosy są mega wysuszone, mimo tego, że je olejuję, mimo że je maskuję, dbam o nie i tak dalej. To takie mam wrażenie. Mimo że jest piątek, Arife jest z nami w domu, jesteśmy trzy dziewczyny, Gökhan oczywiście jest w pracy, nie ma żadnego dnia wolnego, po prostu Arife jest z nami w domu. Czasami tak jest, czasami po prostu Arife albo wcześniej odbieram z przedszkola, albo po prostu zostaje z nami w domu i wspólnie spędzamy czas. Plan jest taki, żebym się tutaj ogarnęła, jeżeli chodzi o te moje włosy, muszę chyba je jakoś spiąć. I tak, jeszcze wstawiłam pranie do suszenia, muszę jeszcze tutaj trochę poogarniać w domu, no ale nie chcę, wiecie, robić wszystkiego i potem późno wyjść z domu, kiedy jest jeszcze właśnie fajna pogoda i jeszcze Adelka jest przed drugą drzemką. Tak sobie pomyślałam, że albo będzie drzemała na spacerku, albo wrócimy do domu i wtedy po dotlenieniu się będzie się jej lepiej spało. Więc muszę się trochę ogarnąć. To znaczy nie muszę, ale i tak. Jeżeli chodzi o pogodę u nas, to jest naprawdę pięknie. Sprawdzę nawet w ogóle, bo dzisiaj nie sprawdzałam, ile mamy stopni według aplikacji. Według aplikacji mamy 25 stopni, proszę, jako dowód. <clears throat> Temperatury mają się tak utrzymać do końca weekendu, a po weekendzie ma być ochłodzenie i ma popadać. Także jeszcze nie do końca ta pogoda będzie taka ugruntowana, wiecie, w marcu jak w garncu, chociaż mam wrażenie, że wy w Polsce macie większe wahania pogodowe, lato, jesień, zima, wiosna i tak dalej. No więc zastanawiałam się właśnie, czy zacząć już powolutku chować zimową garderobę i myślę, że zacznę to robić powoli, bo jak się to robi wszystko naraz, to jest po prostu jakaś masakra. Ja dzisiaj sobie właśnie ze względu na to, że jest ciepło, założyłam bluzkę z krótkim rękawem. Na to narzucę jakąś taką cienką kurteczkę, dlatego że słuchajcie, czuję się niewyraźnie.
A w tym roku, ze względu na to, że naprawdę mieliśmy zimną zimę, jak na Mersin, to ten okres grzewczy był u nas, że tak powiem, <clears throat> mocniejszy. Dodatkowo bobas w domu, więc wiadomo, musi być cieplutko i powietrze suche się robi, mimo tego, że mamy tutaj nawilżacz powietrza i tak dalej. No i miałam bardzo duże problemy właśnie z gardłem. Ostatnio też miałam problem, ale wiecie, jakby domowe sposoby dawały radę, nie potrzeba było antybiotyków i wczoraj zaczęłam się wieczorem czuć trochę niewyraźnie. Dzisiaj też nie czuję się zbyt dobrze, więc też nie chcę, słuchajcie, za dużo tutaj się obciążać i za dużo rzeczy robić, tylko po prostu skupić się trochę dzisiaj na takim slow life, na relaksie. Musimy Elę jeszcze wyprowadzić, ale myślę, że pójdziemy najpierw do sklepu, bo ja muszę w dwóch sklepach zobaczyć pewne rzeczy, czy się pojawiły, bo wiecie, followuję te supermarkety tureckie, czasami różne fajne okazje się pojawiają, ale nie we wszystkich sklepach się pojawiają te rzeczy. No w każdym razie pójdziemy, zobaczymy i potem wrócimy i weźmiemy Elę i się jeszcze przejdziemy z Elą. Dlaczego tak? Dlatego, że to najlepiej organizacyjnie u mnie działa, bo nasz pies, kiedy wraca z zewnątrz, jest myta. Mamy te łapki. Dalej dlatego, że piesek nasz śpi sobie w naszym łóżku, bo moja teściowa tak po prostu ją nauczyła. A jako że <clears throat> łóżko to jest, wiecie, miejsce spotkań rodzinnych, że tak powiem, zabawy z dziećmi i w ogóle. Jednak my akurat jesteśmy w tej grupie, która bardzo dba o czystość pieska, żeby właśnie różne choroby nie przynieść. I też bierzcie to pod uwagę, że my w Turcji mamy problem, tak jak już większość z Was wie, problem z bezdomnością zwierząt. Tych zwierząt jest bardzo tutaj dużo bezdomnych, psów i kotów. Niby są szczepienia, ale jednak Turcja jest krajem, w którym jest ryzyko, chociażby wścieklizny i tak dalej. Różne choroby są roznoszone. Także nie tylko to ma po prostu jako higieniczne zastosowanie, ale po prostu, żeby nie przynosić jakichś chorób, to ma po prostu zadbać o zdrowie nasze i dzieci, ale też naszego psa i kota właśnie. Kot nie wychodzi na zewnątrz, mimo tego jakby jest na wszystko szczepiona. Ale tak, ale trzeba to brać pod uwagę i naprawdę moim zdaniem, mając zwierzę właśnie w Turcji, trzeba naprawdę zachować dużą ostrożność i pilnować higieny, że tak powiem, jeszcze bardziej niż chociażby w Polsce. No więc po prostu będzie mi łatwiej, jak ja pójdę najpierw do sklepu, Z dziewczynami, a potem wrócimy po Eluśkę i z nią wyjdziemy. Już dziewczyny są prawie gotowe, szykuję bobasa. Chciałam wam pokazać, jakie mini buciki ma Adelka. Zawsze mnie takie mini, mini buciki rozczulały. I dzisiaj zakładamy ten przecudny sweterek zrobiony przez moją teściową właśnie dla Adelki. Jest ciepło, więc wystarczy taki sweterek. I teściowa jeszcze mi wczoraj wysłała zdjęcie sweterka, który zrobiła dla Adelki. Gdzieś wam tutaj wstawię. Skończyła właśnie robić. No jest przecudowny, kolor też jest przepiękny. No słuchajcie, moja teściowa to jest po prostu mistrz nad mistrzami. Ja może jak kiedyś zostanę babcią, to też będę <laughs> na takim poziomie, bo to są po prostu lata praktyki. Ja wiem, że Ci się te buty podobają, ale to nie są buty do jedzenia, tylko buty do noszenia. Jest! I tu zapniemy na guziczek. I chyba wszystkie jesteśmy gotowe do wyjścia, słuchajcie. Idziemy na spacer do sklepu. Musimy zaliczyć dwa supermarkety. Musimy pójść do BIM i A101, więc pójdziemy do takich sklepów, które są dalej od nas, bo tam najczęściej są właśnie jakieś takie rzeczy, które chcę znaleźć. Tutaj sobie idziemy do sklepu, a po tej stronie, o, przybliżę Wam, to jest taki bazar kobiet nazwany. Później pójdziemy tam po sklepie i zajrzymy, co tam można kupić. Z tego co pamiętam, to właśnie jakieś takie różne przetwory i rękodzieło. Kotek sobie zje. Wszystko wyciśnij. No. Już wszystko wycisnąłeś? Super. Słuchajcie, zakupy uznaję za <clears throat> udane, bo te rzeczy, które chciałam znaleźć i kupić, to w sumie znalazłam. Często w tych tureckich supermarketach co jakiś czas pojawiają się właśnie jakieś takie fajne gry edukacyjne, fajne książeczki edukacyjne i dużo takich rzeczy właśnie kupiłam kiedyś Arifa. Oczywiście sprawdzam, czy jest coś nowego. Oczywiście też potrzebuje ona rzeczy takich, wiecie, już dla <clears throat> bardziej starszych dzieci. No i udało mi się znaleźć trochę rzeczy dla Adelki, trochę rzeczy dla Arife.
Bo ja jestem akurat z tych mam, że jak już się bawię z dzieckiem, to jednak wolę bardziej takie, wiecie, zabawy rozwijające, czyli jakieś puzzle, jakieś gry, jakieś rozwiązywanie zadań i tak dalej, żeby połączyć, wiecie, zabawę z edukacją. Pokażę Wam w domu, co mi się udało kupić. A tutaj zobaczcie, mamy bazar kobiet i tu macie jakieś różne przetwory. O, tak to wygląda i tam macie, o, panie robią różne rzeczy takie ręcznie. Tam są jakieś zabaweczki zrobione ręcznie, spineczki, zobaczcie. Takie piękne spineczki. Też mam zamiar dla Arifa zrobić. Sweterki. No my tego nie potrzebujemy, bo babcia robi. <laughs> Pani, słuchajcie, tam już z wystawy z robótkami ręcznymi i tam amigurumi, te zabawki, co się robi na szydełku. Już Arifa tutaj wołała, bo zobaczyła dziewczynkę zainteresowaną zabawkami. <laughs> No tylko pani nie wie, że ja też takie rzeczy robię. Spójrzcie tylko, czy wy to widzicie? Tutaj mamy gdzieś jeszcze wcześniej kubkę, tutaj mamy kubkę, proszę bardzo, chleb, jakieś warzywa, jakieś słodycze i tak dalej. No, tragedia jakaś. Oprócz takich typowych śmieci, to mamy, proszę, jedzenie powyrzucane. I tak to wygląda niestety w Turcji. I tak jest lepiej moim zdaniem, jeżeli chodzi o marnowanie jedzenia, ale powiem Wam, że pierwszy raz coś takiego zobaczyłam, że to jedzenie po prostu tak sobie leży. Nie wiem, czy to jest kwestia miejsca w naszej dzielnicy, bo rzeczywiście z tej strony tutaj w kierunku zachodnim rzeczywiście ta dzielnica jest uboższa, tak bym powiedziała. I nie wiem, czy to po prostu jest kwestia podejścia takich ludzi. No u nas, w naszej okolicy tego nie ma. Nie zauważyłam, jeżeli już to po prostu jest wyrzucanie do śmieci. Jeżeli jeszcze też chodzi o śmieci, to chciałam Wam tutaj wspomnieć coś, <laughs> co mnie zawsze bawi, jak ktoś przylatuje z Polski do nas i chce wyrzucić coś do śmieci, to się pyta, a gdzie macie mieszane, albo a gdzie macie na plastik kosz i tak dalej. <laughs> I ja zawsze sobie wtedy przypominam, że w Turcji nie ma segregacji odpadów. My mamy jeden kosz, tak wiecie, jak za dawnych czasów było, jak ja byłam młodsza, jak jeszcze ileś tam lat temu było, jak jeszcze mieszkałam w Polsce, to żadna segregacja. Macie jeden kosz na śmieci, tam wrzucacie wszystko. Jak taka segregacja wygląda w Turcji? No więc są te osoby, które zarabiają sobie na skupie właśnie papieru, kartonów, plastiku i różnych takich rzeczy. No i właśnie można ich zobaczyć z wózeczkami. Niektórzy mają auta, bo się dorobili jakiegoś auta, inni mają motorki, a inni mają takie wózeczki, które muszą ciągnąć jednak po tej ziemi sami.
I co? I oni, no nazwijmy to tak po imieniu, grzebią w tych śmietnikach i wyciągają te surowce, które potrzebują. <clears throat> Więc tak wygląda segregacja w Turcji, segregacja odpadów.
We got time on our side. We're in a state of hope. I need you on my fire. I want you to know.
Psiuka.
Time you're away, I long for you so much I can find.
Psiuka. Psiłeczki.
Słuchajcie, wróciliśmy do domu. Adelka właśnie pije sobie mleczko. Już tutaj Balbinka przyszła, tak? A Foś już w ferworze zabawy jest. Powiem wam, że jest tak gorąco, <laughs> że ojej. Pokażę wam, co fajnego znalazłam i kupiłam w tych dwóch marketach. W A101 tak naprawdę interesowało mnie tylko to, czyli automatyczne, co? Jak to nazwać po polsku? Maszyna, która jakby automatycznie karmi zwierzę, że wiecie, ustawia się czas i co jakiś okres tam czasu, że się po prostu przesuwa. Chcę sobie ułatwić życie. I <laughs> Balbina jest bardzo krzykliwym kotem. I kiedy wstajemy rano, albo właśnie wieczorem, kiedy przychodzi pora karmienia, my jemy z reguły właśnie tą obiadokolację, to Balbina wtedy jest bardzo głodna i się po prostu drze, więc żeby jej nie było, wiecie, źle, żeby ona była zawsze nakarmiona i tak dalej, to kupiłam właśnie coś takiego. To też ma chronić oczywiście jej jedzonko przed pożeraniem przez tą tutaj puszystą kulkę, która notabene musi pójść do groomera i to pilnie, bo <coughs> ja nie mam teraz czasu na obcinanie jej tej sierści, po prostu nie jestem w stanie tego zrobić. Zresztą to mi zajmuje bardzo długo, potem jestem obklejona tym wszystkim, a tutaj mam małe dzieciątko na pokładzie, więc myślę, że Gökhan będzie umawiał wizytę dla niej w najbliższym czasie. Jeżeli chodzi o <clears throat> cenę za to urządzenie, to kosztowało 600 lir. Tutaj się ustawia timer, no i tutaj to się przesuwa. Mamy 6 chyba tych, tak, 6 jest tutaj tych właśnie pojemniczków, także zobaczymy, jak da sobie Balbinka z tym radę. Ja tak szybko muszę to Wam pokazać, bo zaraz bateria mi się w kamerze wyczerpie, będę musiała naładować. Z drugiego sklepu A101 wzięłam taką grę, słuchajcie, Memo.
Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj macie po prostu pozakrywane te obrazki i można tutaj odkrywać. To już jest dla dzieci od 3. roku życia, ale myślę, że Arife też spokojnie się tym jeszcze długo pobawi, bo ona lubi takie właśnie gry memo. Karty mamy, a nie mamy właśnie z takimi tutaj jakby takimi żetonkami. To kosztowało 150 lir. Kupiłam jeszcze takie puzzle magnetyczne z różnymi figurkami, że właśnie można układać sobie. I tutaj mamy dołączone karty. Tak Wam pokażę, to jest tu są dołączone karty i można układać. I to można układać sobie właśnie na tym pudełeczku, bo tutaj jest taka tablica magnetyczna, ale też myślę, że fajnie po prostu na lodówce dziecku zawiesić, więc tak. Fajna gra i podobno ona jest tutaj według tych zaleceń od 3 do 8 roku życia, więc normalnie się Arife może tutaj jeszcze spokojnie tym pobawić, ale myślę, że Adelka też będzie zachwycona, może wcześniej załapie. I to kosztowało, słuchajcie, to kosztowało <clears throat> 109 lir. Znalazłam jeszcze, słuchajcie, coś takiego, to jest szkielet z organami i tutaj też jest o DNA wyjaśnione, także taka edukacyjna, od 8 roku życia, ale to nieważne, bo Arife często właśnie robi jakieś takie zadanie dla dzieci starszych. Tutaj mamy wszystko wyjaśnione, co i jak. <clears throat> Ja lubiłam biologię, Gioka niekoniecznie. I mamy po prostu takie części, tutaj mamy kości, o, kręgosłup, także możemy dziecko nauczyć takich podstaw. Myślę, że to jest fajne. I to kosztowało, to było najdroższe z tych wszystkich <coughs> zabawek. To kosztowało, słuchajcie, 299 lir. No i ostatnią rzecz taką, którą kupiłam, to z myślą o Adelce, to są dwie książki dla dziecka z marki właśnie takiej Yükselen Zeka. My mamy z tego bardzo fajną taką grę do nauki tabliczki mnożenia, która już notabene się sprawdza u nas. Arife zaczęła się uczyć tabliczki mnożenia. Właśnie wybiera po prostu takie zabawy Arife często. No i te książeczki są od 12 miesiąca do 36 miesiąca, czyli od pierwszego do trzeciego roku życia. Więc jak ja widzę, że coś takiego się już trafia w tych supermarketach, to kupuję, bo potem po prostu mamy na zapas. Także tak wygląda taka książeczka. I ona w środku, o. Tutaj mamy obrazki, mamy oczywiście pierwsze jakieś słowa, są tutaj pytania, na przykład jakiego koloru jest truskawka, no to oczywiście mogę to przetłumaczyć na polski. O, tutaj są cyferki, a tutaj chyba będą literki tej drugiej, tak mi się wydaje. Nie, tutaj są kolory, zobaczcie, wszystko na czerwono, wszystko na pomarańczowo.
Więc naprawdę, naprawdę przepiękne książeczki i one kosztowały, słuchajcie, 478 lir. I to są te zakupy, które chciałam zrobić. Jestem bardzo szczęśliwa, że mi się udało to wszystko kupić. Także idę teraz naładować baterię i zrobić sobie kawę i odezwę się do Was później. Słuchajcie, zaparzyłam sobie kawkę, ale Bobas się obudził. No bo pokazywałam Wam te zakupy, potem ładowałam te jedzonko dla Balbinki, uczyłam ją korzystać z tego urządzenia i Adelka się obudziła. Dzisiaj ma dzień bardzo krótkich drzemek, ale ja nie mam na co narzekać tak naprawdę, bo ona czy śpi, czy nie śpi, to jest naprawdę do ręki przyłóż bobas i oby tak dalej było, ale większość czasu ona ma naprawdę <laughs> bardzo długie drzemki i mnie się wydaje, że to ma po mamusi, bo ja też lubię spać. Lubię spać, ale no w obecnym etapie mojego życia, w którym się znajduję, spać za dużo nie mogę. Zmęczona jestem, bo jest naprawdę gorąco. Przeszłyśmy się naprawdę spory kawałek. No i przyszłam sobie teraz, słuchajcie, porobić na drutach. Z aktualizacji właśnie dla dziewiarek, fanów tych rzeczy. To jeżeli chodzi o mój sweter Spirala, to już odłączyłam sobie rękawy. Jestem na tym etapie, jestem pod rękawami tutaj. O, jakiś taki 1,5 centymetra zrobiłam już pod rękawami. Natomiast jak widzicie, <laughs> skończył mi się tutaj motek i muszę nawinąć kolejny. A nie <laughs> chciało mi się po prostu wczoraj tego robić. Tak, to jest moje lenistwo, nie? Nie chciało mi się czegoś takiego odwijać, zawijać na nowo. Więc stwierdziłam, że zacznę sobie tak w międzyczasie kolejny projekt bluzki na lato. I wzór akurat na tą bluzkę zakupiłam u zagranicznej projektantki właśnie takich ubrań robionych na drutach. Jak chcecie, to Wam podlinkuję. Ale chciałam bardzo znaleźć coś fajnego na tą oto włóczkę tutaj. Ona jest bardzo ładna, jak widzicie, taka kolorowa i to jest, słuchajcie, z tej serii tutaj, jakby kogoś ciekawiło. A kolor tutaj Wam podaję, pokazuję, więc możecie sobie znaleźć. Jeżeli chodzi o skład, to 80% bawełny, 20% wiskozy jest tutaj. I chciałam właśnie sobie zrobić letnią bluzeczkę z tego, prostą, bo tutaj mamy piękne zmiany kolorów, już tutaj zaczęły się pojawiać właśnie te różne kolory mi na drutach. Tylko czekajcie, to odwinę, bo mi się tak konkretnie zawinęło. Także to jest mój projekt w międzyczasie. On jest bardzo prosty, zresztą ten spiralny sweter też jest prosty. No i ten spiralny sweter to tak naprawdę będzie na następny sezon. Tutaj, o, widzicie, W różnych miejscach różnie te sekwencje kolorystyczne wyglądają. Dodatkowo ta włóczka też jest taka błyszcząca miejscami, jak widzicie. Albo nie widzicie, nie wiem. No tu jest taka niebłyszcząca, tu jest taka błyszcząca. Także pomyślałam, że zbyt dużo się dzieje na tej włóczce, żeby tam były jakieś ażurki i tak dalej. I robię zwykłą, prostą bluzkę na ramionczka właśnie na lato. To jest pierwszy projekt na lato, który zaczynam na drutach. Wciągnęłam się bardzo w te druty, na razie nie szydełkuję, tylko właśnie robię na drutach. Jeszcze z nieskończonych projektów, jak będę zamawiała sobie ten tutaj sweter, to jeszcze muszę domówić dwa motki innej włóczki szarej i z tej samej serii, tej cienkiej, szarej, moherowej muszę domówić jeden motek do tej chusty, bo <laughs> nie uwierzycie. Tu się zatrzymam, słuchajcie, tu. A już Wam pokazuję, na ile mi mniej więcej nie starczyło włóczki. O, na taki kawałek. I muszę dokupić. Byłam pewna, że ten jeden motek starczy na tę chustę. Natomiast nie starczył. No i muszę dokupić, ale to nic, że go zostanie praktycznie, że zostanie praktycznie cały, bo planuję właśnie z takich resztek ze swetrów, takich resztek cienkich, moherowych, czy właśnie z jedwabiem, które mi zostają, zrobić potem sobie sweter w paski. Po prostu zwykły sweter, ale tam kolorystycznie sobie dobrać i tak wykorzystać te pozostałe mi motki. Także co, ja sobie zabieram się za picie mojej kawki. Jeszcze w świątecznym kubeczku muszę go schować, bo już tutaj się, widzicie, ułamał, niestety. Minęło parę godzin i odzywam się do Was już, jak jest późno. Dzieciaki śpią. Dzisiaj byłam zwolniona z obiadu. Zrobiliśmy sobie dzień pizzy, z czego ucieszyła się bardzo Arife. Ja czuję się gorzej. Słuchać pewnie po moim głosie, że mi siada po prostu głos. Mam stan podgorączkowy, ale mam nadzieję, szczerą nadzieję, że moje wszystkie te domowe metody podziałają i jutro obudzę się czując się lepiej niż gorzej. Więc jak już widzicie, siedzę sobie w moim takiej grubej bluzie. Mimo tego, że nie jest u nas zimno, ale potrzebuję się wygrzać w tej chorobie. Trzymajcie kciuki, żebym rano się obudziła i czuła się lepiej, bo głupio by było tak rozchorować się w weekend. Poza tym potrzebuję, aby mój głos był w dobrym stanie, bym mogła nagrać kolejny odcinek podcastu kryminalnego. Także trzymajcie proszę mocno kciuki, a ja już nie przedłużam, znikam i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym vlogu. Pa, pa!